Siema, mówi trener Paweł. Jak wiadomo, dzisiaj jest święto Wielkiego Chłopa, czyli tłusty czwartek, dzień, w którym wszyscy modni trenerzy, wszyscy fit influencerzy, którzy często są fit tylko w niku na Instagramie, bo wyglądają, jakby nigdy nie chodzili na siłownię, i wszyscy specjaliści od motywacji prześcigają się tutaj w przepisach na jakieś tam proteinowe i fit pączki. Zostawmy im te małomęskie dylematy. Ja wam powiem dzisiaj, jak wielki chłop obchodzi tłusty czwartek. A jak obchodzi? Tak jak każdy inny dzień, bo wielki chłop tłusty czwartek obchodzi przez cały rok. No i teraz zacznijmy sobie od historii samego tłustego czwartku, skąd się w ogóle wzięły tutaj pączki u nas. Jak wiadomo, pączki pochodzą ze starożytnego Rzymu. No i początkowe, nie, nie były, początkowo nie były one jedzone na słodko. Pączek po prostu był ciastem wypełnionym słoniną. No i jak wiadomo, zobaczcie, jak kiedyś wyglądali ludzie w tym starożytnym Rzymie, gladiatorzy elegancko nabici, którzy właśnie jedli te pączki ze słoniną. A co się teraz dzieje? Pączki jakieś tutaj nadziewane jakimś dżemem owocowym. Co to w ogóle ma być? I zobaczcie, ludzie jedzą te pączki, jak teraz wyglądają. Chodzą, robią jakieś treningi na gumach, chudzi trenerzy, jakieś treningi optymalne, tylko po to, żeby się nie zmęczyć. I nie daj Boże, o jakieś takie różowe pączki zjadają. Sam, samo patrzenie już na różowy kolor może spowodować obniżenie testosteronu. Wyrzucamy takie pączki, to samo donaty jakieś. Przysłali nam tutaj specjalnie z Ameryki jakieś tam donaty, jakiś Halloween, jakiś crossfit, wszystko po to, żeby zniszczyć polskiego wielkiego chłopa. Także wyrzucamy. No i zobaczcie, tutaj teraz będę przygotowywał pączka, bo tak jak mówiłem, tutaj są wszystkie pączki z dżemem, a my będziemy nieco zmieniać jego konsystencję. Także dżem, ale dżem ze świni, najlepszy dla wielkiego chłopa i najbardziej anaboliczny. Teraz zapraszam tutaj bliżej, pokażę Wam, jak przygotowujemy nasze pączki. Jak wiadomo, bierzemy strzykawkę, jakąkolwiek po sterydach, każdy wielki chłop ma takich dużo. No i elegancko nabijamy tutaj ją smalcem. Ja już wcześniej miałem tutaj przygotowaną, żeby się tutaj nie babrać w tym smalcu, bo bałem się, że za dużo go podjem w trakcie. Co prawda jest tutaj teoretycznie dżem, powinniśmy go wyciągnąć, ale jak wiadomo, producenci to oszuści. Jest tutaj tyle dżemu, co mięśni na ciele typowego chudego trenera personalnego na siłowni. O, trochę siły trzeba włożyć czasem, bo wiadomo, że tam jakaś skwarka się może zapodziać, ale dla wielkiego chłopa nie jest to żaden problem. Mamy tu oczywiście Przygotowaną posypkę, nasz lukier z kreatyny. Wiadomo, jest to tłusty czwartek, a nie słodki czwartek, więc nie używamy tu żadnego cukru pudru, tylko kreatynę, żeby pączek był jeszcze bardziej anaboliczny i posypujemy wszystko tutaj elegancko boczusiem. I teraz naprawdę mamy prawdziwy tłusty czwartek, a nie jakiś tam słodki czwartek. Takiego pączusia sobie oczywiście popijamy, żeby nie było sucho. Ja lubię popijać oliwą z oliwek, no bo jak wiadomo, dużo z Was tam pisze, że ma problemy z dobiciem kalorii, że nie może przytyć, dlatego musicie brać przykład z prawdziwego wielkiego chłopa i tak naprawdę nie ma żadnego problemu, żeby przytyć, jak odpowiednio trzymacie dietę. Naprawdę pączek jest przepyszny, ze smalczykiem i podlewamy sobie jeszcze <clears throat> oliwą, żeby nie było tak sucho. <clears throat> Trochę ostra jest. <clears throat> Także życzę wszystkim smacznego. Pozdrawiam, wasz trener personalny Paweł, specjalista z zakresu dietetyki, treningu siłowego, użytku sterydów i cukiernictwa. Pozdro.